Zdrowo, ekologicznie i ekonomicznie. Nie od dziś wiadomo, że ruch to samo zdrowie. A co daje nam jazda na rowerze? Same korzyści. Poprawia humor, wzmacnia organizm. Rowerowe hobby to świetny sposób na aktywny i zdrowy wypoczynek. To także okazja do poznawania bliższych i dalszych okolic oraz ich mieszkańców. Aby móc spędzać i czerpać radość, korzyść z jazdy jednośladem, niezbędna jest bezpieczna i aktualna infrastruktura rowerowa. W dzisiejszym wideoinformatorze powiemy o budowie pierwszego odcinka pętli rowerowej wokół Lubania oraz nowej sportowej inicjatywie Rowerowych Babskich Piątkach.
Niebawem ruszą prace przy budowie pierwszego odcinka drogi rowerowej w naszym mieście. Planowana trasa będzie częścią wytyczonej wokół Lubania pętli rowerowej i częścią dolnośląskiej cyklostrady.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie niebawem powstanie pierwszy odcinek lubańskiej pętli rowerowej. Będzie to odcinek kilometrowy, który swój początek będzie brał przy ulicy Zawidowskiej, a koniec przy ogrodach działkowych, które są za mną. Ten odcinek w zamiarze ma łączyć lubańską pętlę rowerową z planowaną cyklostradą Dolnego Śląska.
Obecnie trwają konsultacje burmistrza miasta z Urzędem Marszałkowskim odnośnie przebiegu dolnośląskiej cyklostrady, tak aby cała planowana siatka dróg rowerowych została połączona.
Wierzę, że ten zalążek lubańskiej pętli rowerowej ucieszy przede wszystkim rowerzystów lubańskich, ale także i spacerowiczów, także i rolkarzy i że w kolejnych latach będziemy cieszyć się z otwarcia kolejnych odcinków wspomnianych dróg.
Pierwszy odcinek trasy rowerowej ma szansę powstać do końca wakacji. Sytuacja epidemiologiczna wymusiła na nas wszystkich ostrożność i dystans. Wprowadziła wiele ograniczeń, w tym związanych z aktywnością sportową, szczególnie w grupie. Dlatego cieszy fakt, że pojawiła się inicjatywa z miłości do aktywności, czyli projekt Kwisy Lubań pod nazwą Rowerowe Babskie Piątki z Kwisą Lubań. Zaproszenie do rowerowego wykręcania kilometrów dla zdrowia skierowane jest do pań, ale nie tylko.
I chodzi o to, żeby wyrwać się chociaż ten w piątek na te dwie godzinki, e, tą aktywność fizyczną poprzez jazdę na rowerze, e, sobie umilić ten czas, wyłączyć się z Z pracy tej zawodowej, obowiązków, tylko pojeździć z nami, spędzić ten czas.
A co mówią o tym pomyśle uczestniczki wycieczek rowerowych?
Ja jestem w swoim żywiole, kocham sport, yy, kocham rowery, kocham bieganie, kocham siłownię, także ja bez sportu nie istnieję. Jeżdżę już bardzo długo. Także to nie jest moje pierwsze spotkanie z dziewczynami. Jeździmy też z grupą Tri Team, także aktywnie cały czas.
Trzeba jakoś rozpocząć ten sezon, troszkę się poruszać po pracy, trochę aktywności więcej. Pogoda nam nie dopisuje, ale mam nadzieję, że następne piątki będą słoneczne.
Ja w ogóle reprezentuję Kwisę Lubań, bo jeżdżę na maratony M T B. No i tak zachęcam wszystkich wokoło, co nie? Żeby tak samo uprawiały sport. I kocham rowery po prostu. No.
Kondycję mamy na medal! <laughs> Jesteśmy takie kobietki żelaza, że nic nam nie grozi.
Otwarte przejażdżki rowerowe rozpoczęły się czternastego maja i zgodnie z założeniem organizatorów będą co tydzień w każdy piątek aż do końca listopada. W planach jest już kilka wytyczonych nowych tras dostosowanych do pogody z maksymalnym dystansem do dwudziestu pięciu kilometrów. Czas przejazdu wynosi około dwie godziny, a udział jest bezpłatny. Czy to wyprawa tylko dla pań? W wycieczce rowerowej może wziąć udział maksymalnie pięciu panów jako wsparcie techniczne.
Wspólnie z kolegą Krzyśkiem zabezpieczamy tutaj tą imprezę na wypadek, gdyby komuś łańcuch spadł, ewentualnie gdyby ktoś złapał kapcia. Mamy pompkę, mamy jakieś tam smary do łańcucha. No i zabezpieczamy to po prostu od strony technicznej, żeby nic się nikomu nie stało.
Jakim sprzętem trzeba dysponować, aby wziąć udział w rowerowym kręceniu z Kwisą Lubań?
Wszystkie kobiety zapraszamy do udziału w, naszym, w naszych wycieczkach cotygodniowych. A rower nie ma znaczenia, tylko żeby miał hamulce, żeby był sprawny, bezpieczny, no i kask przede wszystkim, bo to dla własnego bezpieczeństwa.
Z miłości do aktywności! I jedziemy!
Następna przejażdżka rowerowa wyrusza już w najbliższy piątek, czwartego czerwca o godzinie siedemnastej. Miejsce zbiórki: parking przy ulicy Wrocławskiej obok rozdzielni gazu.